W niniejszym case study prezentujemy współpracę, jaką nasza agencja nawiązała z jedną z wiodących sieci afiliacyjnych na rynku. Partner ten zwrócił się do nas z ambitnym wyzwaniem marketingowym, realizacją kampanii afiliacyjnej dla jednego z największych dealerów popularnej marki samochodowej w Polsce. Celem tej kampanii było precyzyjne dotarcie do nowych klientów z całego kraju, potencjalnie zainteresowanych zakupem samochodu. Naszym zadaniem było nie tylko zapewnienie wysokiej liczby kliknięć, ale także osiągnięcie konkretnego poziomu konwersji w postaci leadów. Wymogiem było czterdzieści tysięcy kliknięć i uzyskanie współczynnika konwersji, C R, na poziomie pięć dziesiątych procent. Aby sprostać tym oczekiwaniom, opracowaliśmy strategię, która pozwoliła na skuteczne dotarcie do wyznaczonej grupy docelowej i spełnienie wysokich wymagań klienta. W dalszej części artykułu przedstawiamy szczegóły naszej strategii, które pomogły nam osiągnąć oczekiwane wyniki oraz kroki, jakie podjęliśmy, aby maksymalnie wykorzystać potencjał kanałów takich jak e-mail marketing, reklamy display oraz S M S marketing. Dzięki odpowiednio zaplanowanym i zrealizowanym działaniom nasza kampania przyniosła wymierne efekty, co zaowocowało kontynuacją współpracy i dalszym rozwojem relacji biznesowych. Ustalenie profilu idealnego klienta. Na początku kampanii kluczowe było stworzenie szczegółowego profilu idealnego klienta, aby precyzyjnie dostosować przekaz i działania marketingowe. Korzystając z danych dotyczących grupy docelowej oraz wytycznych klienta, przeanalizowaliśmy szeroki zakres informacji demograficznych, ekonomicznych i behawioralnych. Ustaliliśmy, że optymalnym odbiorcą kampanii będzie osoba w wieku trzydzieści do pięćdziesięciu pięciu lat, która mieszka zarówno w większych miastach, jak i na terenach podmiejskich. To osoby o średnim lub wyższym statusie materialnym, co pozwala im myśleć o zakupie nowego pojazdu inwestycji wymagającej stabilnej sytuacji finansowej. Ponadto wzięliśmy pod uwagę, że klienci tej grupy często poszukują rozwiązań ułatwiających życie, w tym nowoczesnych technologii, które usprawniają codzienność. Są otwarci na korzystanie z możliwości, jakie oferują zaawansowane systemy wspomagania kierowcy czy innowacyjne wyposażenie. Przeanalizowaliśmy też ich preferencje finansowe, aby dobrać odpowiedni przekaz reklamowy. Spora część tej grupy, zamiast płacić gotówką, wybiera wygodne opcje kredytowe lub leasingowe, co obniża próg zakupu i czyni go bardziej dostępnym. Biorąc pod uwagę aktualne trendy na rynku motoryzacyjnym w Polsce, uwzględniliśmy też wzrastające zainteresowanie samochodami hybrydowymi i elektrycznymi. W ten sposób odpowiedzieliśmy na rosnącą świadomość ekologiczną, wpisując się w długoterminowy kierunek rozwoju marki promowanej przez dealera. Dzięki temu profil idealnego klienta nie tylko zwiększył trafność kampanii, ale też nadał jej wartość, z którą grupa docelowa mogła się utożsamiać. Strategia kampanii, działania. Kampania została zaplanowana tak, aby maksymalnie wykorzystać potencjał trzech głównych kanałów komunikacji: e-mail marketingu, reklam display oraz S M S marketingu.
Każdy z tych kanałów pełnił określoną funkcję w strategii, pozwalając na dotarcie do różnych segmentów grupy docelowej i zwiększenie zasięgu oraz efektywności kampanii. E-mail marketing. W działaniach e-mail marketingowych postawiliśmy na personalizację i segmentację odbiorców, co pozwoliło dopasować przekaz do różnych preferencji i potrzeb potencjalnych klientów. Przed każdą wysyłką dokonaliśmy dokładnej analizy harmonogramu, aby nasze wiadomości docierały do odbiorców w najbardziej odpowiednim momencie, gdy byli bardziej skłonni zapoznać się z ofertą i podjąć decyzję o kontakcie. Zastosowaliśmy dynamiczne treści, które uwzględniały między innymi indywidualne preferencje zakupowe użytkowników oraz przypomnienia o benefitach finansowania zakupu samochodu. Każda wiadomość zawierała wyraźne wezwanie do działania, C T A, przekierowujące odbiorców bezpośrednio na stronę dealera, co maksymalizowało konwersję. Nasze e-maile, oprócz informacyjnej treści, zawierały również elementy wizualne, zdjęcia i krótkie filmiki prezentujące modele samochodów, by przyciągnąć uwagę użytkowników i zbudować zainteresowanie. Reklamy display. Reklamy display odegrały kluczową rolę w budowaniu rozpoznawalności kampanii i zwiększeniu widoczności oferty dealera. Skupiliśmy się na umieszczeniu ich na popularnych polskich portalach oraz w sieciach reklamowych, które przyciągają użytkowników poszukujących informacji motoryzacyjnych lub myślących o wymianie pojazdu. Dopasowanie grafik oraz komunikatów reklamowych do różnych podstron i lokalizacji w sieci reklamowej pozwoliło na precyzyjne targetowanie, zwiększając szanse na dotarcie do osób, które realnie rozważają zakup. Stworzyliśmy także kilka wariantów reklam, które w naturalny sposób kierowały uwagę na kluczowe elementy oferty, takie jak nowoczesne technologie w pojazdach, dostępne formy finansowania oraz atrakcyjne warunki zakupu, wszystko to, co mogło skusić potencjalnych nabywców do kliknięcia w reklamę. S M S marketing. S M S marketing był elementem kampanii, który pozwolił na bezpośredni i szybki kontakt z odbiorcami. Nasze wiadomości były krótkie, zwięzłe i zaprojektowane tak, aby przekazywać kluczowe informacje, jak najnowsze promocje czy zaproszenia do kontaktu z przedstawicielem dealera. Każdy S M S zawierał link, który umożliwiał szybki dostęp do strony internetowej dealera, umożliwiając natychmiastowe działanie. Kluczowym elementem była precyzja w ustaleniu godzin wysyłki S M S-ów, co znacząco wpłynęło na wskaźnik otwieralności i zaangażowania odbiorców. Nasze analizy wykazały, że wiadomości wysyłane w godzinach popołudniowych i wczesnowieczornych miały największą skuteczność. W tych porach odbiorcy byli bardziej otwarci na komunikaty związane z zakupami i zainteresowani ofertami specjalnymi. Każdy z kanałów pełnił uzupełniającą rolę, pozwalając na osiągnięcie synergii w komunikacji i zapewnienie szerokiego dotarcia do grupy docelowej. Dzięki temu strategia kampanii nie tylko przyciągnęła dużą liczbę zainteresowanych użytkowników, ale też skutecznie skierowała ich uwagę na ofertę dealera, zwiększając szanse na konwersję i finalne leady. Wyniki kampanii.
Dzięki zaangażowaniu całego zespołu, precyzyjnemu planowaniu oraz optymalnemu zarządzaniu budżetem marketingowym udało nam się nie tylko spełnić wszystkie oczekiwania klienta, ale także przewyższyć założone cele, co miało bezpośredni wpływ na sukces kampanii. Starannie opracowane działania oraz elastyczność w trakcie realizacji projektu pozwoliły nam na bieżąco monitorować postępy i dostosowywać strategie, aby osiągnąć najlepsze możliwe rezultaty. Ilość kliknięć. W ciągu jednego miesiąca dostarczyliśmy wymagane czterdzieści tysięcy kliknięć, osiągając ten wynik zgodnie z ustalonym harmonogramem. Regularne analizy oraz testy skuteczności poszczególnych kanałów komunikacji pozwoliły na zoptymalizowanie naszych działań tak, by maksymalizować liczbę kliknięć przy jednoczesnym utrzymaniu wysokiej jakości ruchu. Kampania, dzięki starannemu dopasowaniu treści reklam do potrzeb użytkowników, przyciągnęła odpowiednią grupę odbiorców, zwiększając szanse na konwersję. Wyświetlenia reklam. Jednym z kluczowych wskaźników efektywności kampanii była liczba wyświetleń reklam. Dzięki precyzyjnie zaplanowanym działaniom oraz wyborowi popularnych portali i sieci reklamowych osiągnęliśmy wynik na poziomie pięciu milionów wyświetleń reklam display. Tak imponująca liczba wyświetleń znacząco zwiększyła rozpoznawalność kampanii, pozwalając odbiorcom w całej Polsce zaznajomić się z ofertą dealera. Dzięki temu marka dealera stała się bardziej widoczna i obecna w świadomości klientów, co stworzyło solidny fundament pod długoterminowe efekty sprzedażowe. Leady. Najważniejszym wskaźnikiem sukcesu kampanii była liczba leadów, która bezpośrednio przełożyła się na efektywność sprzedażową działań marketingowych. Ostatecznie pozyskaliśmy wymaganą liczbę leadów, osiągając wskaźnik konwersji na poziomie pięć dziesiątych procent, zgodnie z oczekiwaniami klienta. Uzyskanie tego wyniku było możliwe dzięki skutecznej segmentacji odbiorców oraz zastosowaniu dopasowanych komunikatów marketingowych, które przyciągały uwagę i wzbudzały zainteresowanie ofertą. Każdy lead był rezultatem starannie zaplanowanych działań, które od początku do końca były skierowane na realizację celu sprzedażowego kampanii. Nasza kampania nie tylko dostarczyła mierzalnych rezultatów, ale również zbudowała trwałe relacje z odbiorcami, zwiększając zainteresowanie marką dealera i wzmacniając jego pozycję na rynku. Skuteczna realizacja założeń nie tylko spełniła oczekiwania klienta, ale przyczyniła się do długofalowej współpracy, co stanowi dla nas ogromne wyróżnienie i potwierdzenie jakości świadczonych usług. Podsumowanie i efekty współpracy. Nasze działania marketingowe doprowadziły do pełnej realizacji wyznaczonych celów kampanii, co przełożyło się na wyraźne zadowolenie klienta oraz pozytywne wyniki sprzedażowe. Kampania afiliacyjna, którą stworzyliśmy, nie tylko pomogła dealerowi dotrzeć do szerokiej grupy potencjalnych klientów w całej Polsce, ale również wzmocniła jego pozycję rynkową i zwiększyła rozpoznawalność marki. Dzięki skutecznemu dotarciu do precyzyjnie zdefiniowanej grupy odbiorców oraz dopracowanej strategii komunikacji klient zyskał dostęp do nowego, wartościowego grona odbiorców, którzy byli bardziej skłonni do zakupu.
Wysoka skuteczność naszych działań, przejawiająca się w realizacji wszystkich kluczowych wskaźników kampanii, wzbudziła na tyle duże zaufanie klienta, że zdecydował się on na kontynuację współpracy. Współpraca ta stanowi dla nas duży sukces i jednocześnie cenne potwierdzenie efektywności stosowanych przez nas strategii marketingowych. Nasze doświadczenie oraz elastyczne podejście do zarządzania kampanią afiliacyjną po raz kolejny udowodniły, że potrafimy skutecznie wspierać cele biznesowe naszych partnerów, dostarczając im wymierne wyniki w postaci nowych leadów i konwersji. Z naszego punktu widzenia kontynuacja współpracy oznacza również możliwość dalszego rozwoju i optymalizacji kampanii, dzięki czemu możemy jeszcze skuteczniej odpowiadać na potrzeby naszego klienta oraz wzmacniać jego relacje z rynkiem. Dzięki owocnej współpracy z dealerem samochodowym nasza agencja wzbogaciła swoje doświadczenie o kolejną udaną kampanię, która potwierdza, że odpowiednio dobrana strategia i doskonała egzekucja są kluczem do sukcesu w marketingu afiliacyjnym.